ZumiWideo prezentuje.
Wrocławski Autoryzowany Zakład Konserwacji i Remontu Gaśnic zajmuje się profesjonalną naprawą, konserwacją oraz sprzedażą wszystkich rodzajów gaśnic i agregatów gaśniczych.
Zakład powstał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jako firma prywatna i sukcesywnie był wyposażany w nowoczesne maszyny i urządzenia służące do remontów gaśnic. Najprawdopodobniej jesteśmy jednym z najlepiej wyposażonych warsztatów na terenie całej Polski. Oprócz remontów gaśnic wykonujemy również próby ciśnieniowe do sześciuset bar oraz pomiar instalacji hydrantowej.
Autoryzowany Zakład Konserwacji i Remontu Gaśnic jest największym składem fabrycznym sprzętu gaśniczego na terenie dolnośląskim. Firma prowadzi sprzedaż wszelkiego typu gaśnic, agregatów gaśniczych, hydrantów, armatury hydrantowej, węży pożarniczych, szafek gaśniczych, części zamiennych do remontowania gaśnic, proszku gaśniczego oraz oznakowań, instrukcji B H P i ppoż, a nawet butli do saturatorów i paintballa. Klientami firmy są wielkie koncerny, jak i klienci indywidualni.
Posiadamy autoryzację wszystkich wiodących producentów gaśnic oraz certyfikat jakości I S O wydany zarówno przez T I F Polska, jak i przez Urząd Dozoru Technicznego.
Zapraszamy wszystkich Państwa ceniących jakość i bezpieczeństwo.
Zumi. Więcej o firmach, produktach i usługach.